Szymek się pyta, czy wycieczka w piątek nad morze. Kurwa, kusząca propozycja.
<laughs> Kurwa, ja biedny jestem, niestety. Siema, wycieczka ekspedycyjna po koło, ponieważ moje zostało kulturalnie rozpierdolone. Wjazd na chatę do Dawida.
Chcesz tylne koło?
Ale fajne koło.
Patrz, jest bardzo proste, zobacz, zobacz, zobacz.
Kurwa, ty tak mieszkasz? Zajebiście.
Proste koło.
O kurwa. Ale
Styl, muzyka, papierosy, usta. Styl, muzyka, papierosy, usta.
chłop mi loda robi. O kurwa. Co robisz?
Hamuje.
Co robisz? Eee. Wygląda Crazy Taxi.
Crazy Taxi Boy.
A ja ogólnie nie lubię Marvela i nie lubię piłki nożnej.
Ja...
Dlatego kupiłem Lego Marvel i FIFA, kurwa.
<laughs> Dobrze. Ale jest, ale jest.
Parki.
skateparki kropka p l. The best skateparki in the Poland.
Polecam to. Polecam Piotr Franczewski. Skate check.
Ostatnio też było.
Są komary. Na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo. A nawet szaro. Ta pompka ręczna to jest chuj. Wyższy Uniwersytet Humanistyczny. Chuj.
E, poradnik jak napompować rower. E, siódemce.
Bo mówią, że jeżeli Janek jest niski w takim wieku, to już dłużej nie urosnie.
Dobrze, Tomaszu, okej. O, nice cock. Tomek publicznie się masturbuje na e, skateparki kropka p l przy dzieciach.
O, o! Ej, kurwa, pomogło. Nie wyjebało się.
Ej, Tomaszu, bo tu miga, że batery low.
Ty się nie przejmuj, to jeszcze z pół godziny będzie nagrywał.
<laughs> On tak ma.
No tak ma, no.
Boys.
O. Uhu. Batery flow.
Znowu batery low?
Bateria ma flow. O, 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 o.
Yo! Witam w kolejnym odcinku e, vloga z Dawidem. Idziemy do auta po klucz Tomkowi, który właśnie będzie przekładał oponkę na kole, bo mu się popsuł. Tomek popsuł kółko znowu. E, Daily vlogi, część kolejna. W poszukiwaniu siedemnaście. siedemnaście. Zamknął się, nice. Coś niesamowitego. Idziemy do Tomasza K. E, z siedemnastką. siedemnaście. Cześć Tomaszu, jak ci idzie?
O, bardzo dobrze i powoli lecą.
Masz siedemnaście.
Dzięki, dzięki. Bierz do ręki.
Dokładnie tak jak mówisz.
Oczywiście.
Godzina szesnasta czterdzieści osiem.
Naprawdę?
Działają dwie lampy z czterech.
Ale kto wymyślił, kurwa, zmianę czasu?
Ktoś bardzo niedobry na pewno.
Debile. Debil. Bądź debil, bądź debil. Dobra, to może najpierw tak. Pogrupujemy wszystko.
Zróbmy selfie sobie. Oj.
Nas, to trzeba na spokojnie. Czapeczka.
O, twój stary na wakacjach w dwa K dwadzieścia dwa robi zdjęcia kamerą, kamerze.
O.
A Tomasz robi loda w dole. W sumie środa dzisiaj, nie?
Hej, środa, no.
Środa. To jest dzień tak zwanego ice creama. Tego tu.
Loada.
Tak. O, to ja. Zapiszę sobie. Oj. Muzyk. O, coś. O nie, nie, nie.
Ale dzięki. Muzyką to jest życie od razu jakiś tak. O tak. Ała.
Eee.
Kurwa, miałem kiedyś takie specjalne łapki do ściągania.
Masz teraz takie specjalne klucze do ściągania, widzisz. A ładne tam niebo jest trochę. O, tu mój bike jest.
Ła.
Bike check koło Cult. Rama Subrosa.
Cyberocha.
E, kierownica jest, e, kurwa, nie wiem. Naklejka jest jakaś. Nie wiem co to, na kierownica jest, nie? Widły są.
Kierownica występuje.
Koło przód tu napisane jest. Ale nie na tym było napisane. To chyba z kosmosu przyleciało, ja nie wiem. Tutaj jakiś Calvin Klein.
Ej, puszczałeś bucha kiedyś z opony?
No to powietrze zawsze śmierdzi mocno.
No ale zapach dętki to jest taki kurwa. To jest jak bąk w pokoju, że jak go puścisz, to niby fuj, ale tak po chwili wą go, ale go wąchasz w sumie fajnie.
Ale fajny w sumie, nie? Ale chcesz go, chcesz go więcej.
Kupić gaz do Passata, ale nie, bo mam diesla. A.
Oj, oj, oj. Robisz to dla pieniędzy? O, zgubiłem.
Jest chuj.
Popsute jest.
Popsute w chuj jest, całe łożysko do wyjebania.
Uwaga, fitment check, fitment check. Wait, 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 trzymaj, trzymaj.
No. Mi się wydaje, że są podobne. No, są identiko.
Identiko, będzie good fitment.
A nawet ciut jest na przewagę tego, więc myślę, że jest dobrze. Nie wiem, Dawid, czy to będzie takie łatwe.
Nie wchodzi.
Tylko nie wiem, czy te, czy nie lepiej byłoby faktycznie tą dętkę ściągnąć i dopiero potem ją założyć, nie? No chyba.
Dobrze, Tomaszu.
Two boys on skate park going hard.
Very hard. Ej, dobrze, jest, poczekaj, weź to zobacz, jak jest twardo już.
Złażku. Oj, dobrze.
<laughs> Bo jest napompowane chyba. Ej, a P G załóż jeszcze, nie?
Czy się?
Teraz to już za późno.
No jest fajnie.
Ej, dobre to jeszcze jest.
Ruszaj się.
Ja mam z tyłu dziewiętnaście, a z przodu siedemnaście. Ewentualnie imbusa mam jeszcze z przodu, bo ja mam na bolty z przodu, mam takie tuningowe, wiesz?
Ej, kurwa. Bo zawsze na czuja trzeba robić. A, ale chyba już.
Na czuja czasami najfajniej. Wkładasz w dziurkę na czuja i zobacz, jak idzie.
Masz tu śrubkę, wkręcę w dupkę.
Nawet nie wiesz, jak mi teraz się dobrze koło z tyłu zakłada, jak nie muszę walczyć o to, żeby prosto było.
No to jest.
Sam się normalnie prostuje.
Ja cię rozumiem, Dawidzie, to jest piękne uczucie.
siedemnasta jest. zero jeden.
O. No ale ciemno jest, ale w sumie ciepło, nie?
To jest fajnie, bo są chmury. Trochę. A one, chmury, ja wam dzieci teraz powiem, chmury są fajne, bo przytrzymują ciepło w nocy i się tak mocno nie wychłodzi.
Tak. Chmury są jak takie pierzyny.
Chmury są jak amury, czy coś, albo jak sum.
Ale chmura. Dobra.
Dokręcone wszystko masz?
No tak.
To dawaj na jednym rekordu, recording, recording, a ty od razu trika dajesz, od razu na wejściu. O!
I kranki.
O!
O!
O! O!
Kurwa, ale byłby trzy trik, ale nie, albo double kill albo.
Double kill też gituwa jest. O!
Chyba.
O, o! Do zobaczenia później. Elo.
Biker się dobrze sprawdza, polecam. Polecam Allegrowicza. A mi smarki lecą z nosa.
Hello, uh, welcome to my vlog. I am here with Michael. Hey, hello Michael. Uh, he's my friend and we will make some tricks now with this vehicle and this vehicle. Thank you. Welcome next part of my vlog with Tomasz. Uh, there, no, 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 there are cocks, many cocks here.
There's bomb, there's bomb. No, no cock. Many cock. Clock, cock.
Look, cocks everywhere. You know something?
Repair cock.
I'm kinda, I, I'm cock myself. I have a big cock. Wanna see it?
Have you, you, you go to repair your cocks.
Yes. Uh, next part of my vlog, and I'm in Uniwersytet Wrocławski, so I'm basically in Wrocław. Uh,
With gypsy, with gypsy, so many gypsies here.
yeah. And uh, anybody want to meet on Wyspa Słodowa?
Universe with gypsy.
So uh, text me, call me, do anything you want to me. Just let me know, baby.
Fajne auto. Za ile chcesz sprzedać?
Dzięki za osiemnaście tysięcy złotych polskich albo w euro, zależy jak to kupuje.
Ja pierdolę.
Jeszcze jak miałem osiemdziesiąt, to ci powiem tak.
Obi sam se robi. Uuu, uuu. Pijany.
Dziury są, trzeba omijać.
Dziury, siury są, trzeba omijać.
Dziury też są, ale to dotykać trzeba, nie omijać.
A, to dotknij. <laughs> Dojechali my. Dam, daram, dam, dam. Wow! Ki bi Diesel kicks in.
Diesel power.